Czy jest bezpiecznie?
Jest bardzo bezpiecznie.
Siema! Menele i chlory i chlorzyce i inne tam. Uwaga, kurwa. Dzisiaj na najgorszym kanale na YouTubie wystąpi gościnie legenda polskich stadionów, pan Ambasador, kurwa, z portalu kartofliska.pl.
Tak jest.
Właśnie. Niestety mamy tą wątpliwą przyjemność znać się od 40 lat.
No ja pierdolę.
Niedawno nam minęła rocznica, nie? No
1 września konkretnie.
roku pamiętnego. I ubolewamy nad tym. Nie współczujcie nam. I w związku z tą smutną wizytą w moim walącym się domu <laughs> wypijemy sobie truskaweczkę. A truskaweczka jest taka o. Od doktorów. Już otwarta, bo po otworzeniu dopiero wpadliśmy na pomysł, żeby pierdolić głupoty do kamery o tym. Zatem teraz nu dawaj, nu pagadi.
No dawaj.
Szkiełko, ambasador.
Jest.
I tu właśnie będziemy sypać.
Ciągnij do dna.
Sam sobie pociągnij. Dobra, teraz tutaj drugie... Ty, kurwa, wodę miałeś wylać.
No wylałem przecież, kurwa.
Dobra, poszło w chuj. No. Procedura napełnienia została wykonana. I teraz zajmiemy się doznaniami. Aromat tymi organoleptycznymi i innymi organami się zajmiemy.
Na przykład nosem.
Ale ta stara siedzi w sąsiednim pokoju, także chwilowo organy powstrzymamy.
Żakuj!
<laughs> Goście, goście. No wali truskawą, no. Znaczy truskawką.
No, nawet trochę.
No nawet coś jest, no.
No.
Z etykietki poczytamy później. Chwilowo zajęci jesteśmy.
No.
No to na pochybę.
No.
Wad nie czuć. Wad nie ma. Nie ma syfu, nie?
Nie.
Nie ma. No to.
Takie słodko-kwaśne.
To tak jak nie ma wad, tak truskawki w smaku też nie ma.
Nie, trochę jest.
Minimalnie. W aromacie jest sporo. Czuć ewidentnie od razu. Truskawą wali. W smaku dobrze, że napisali. No dużo mniej.
No.
W smaku dużo mniej, nie, Ryśku?
Tak.
Prawda?
Takie słodko-kwaśne.
Ale w aromacie fajne, zajebiste. Truskawa przykrywa wszystkie wady. <laughs>
No właśnie.
Nie no. Chłopaki.
No nie jest takie złe.
Jest okej. Kurwa. Pijemy już u progu zimy, a to jest piwo bardziej na lato. No ale wypuścili na jesień, no to łoimy, nie?
No ale mamy ciepło 7. Mamy ciepło 17 stopni, tak jak prawie w lecie wieczorem.
17 stopni w chacie jest, no.
No.
To kurwa, ostatnio było 8. Pocimy się, <laughs> kurwa.
Ociepliło się.
To spoko, można takie pierdolnąć. 1, 2, 3, 4. I dla tych wszystkich niuchaczy, nie? Tak informujemy. Nie powiem kolegów blogerów, ponieważ ja nie uważam się za blogera. Ja jestem tylko gościnnie psuję opinię najgorszemu kanałowi na YouTubie. Znaczy dbamy o to, żeby był dalej najgorszy. Dlatego tam czasem się pojawiam. I co? No kurwa.
To. Ja już tej truskawki nie czuję.
Było się umyć. No uleciała, ale była.
Myłem się.
Dobra, wypijemy i tak.
No. A poprawię mi czymś mocniejszym.
Potem pierdolę jakiegoś porterka, żeby się przeszlamować.
No, albo dwa.
Darek przemontuje te nasze brednie. Bez sensu, no pijemy dzisiaj od południa, nie?
<laughs> Nie, przepraszam, o 13.
<laughs> I tak nieźle chyba. Przepraszam, od 13. No ja kiedyś, regulaminowo. No. Dobra, zatem podsumowując,
I tak się dobrze trzymamy.
no i tak się dobrze trzymamy.
Jak na czas. Bo mamy godzinę
Drugą 47.
27. No, więc się dobrze trzyma.
I obejrzeliśmy trzecioligowe wybory Miss Polonia obecnie. Niestety obecnie trzecioligowe. Nigdzie nie istniejące w żadnej telewizji, ale dzisiaj odbył finał, jakby ktoś nie wiedział.
I wygrała pani Chrzan.
Pani Chrzan przez K, czyli Krzan. Krzan. No, da się tyle wypić. Da się. Takie dupy fajne, kurwa, i nikt o tym nie mówi. Polki najlepsze, te beściary, kurwa. W telewizji nigdzie nie uświadczycie. No ale cośmy sobie poglądali, to nasze, nie Ryśku? No, to na hopybel, ta, na hopybel.
Pochybel. Przez samo H.
O kurwa, no. Wróć. <laughs> Zatem truskaweczka.
Tak jest.
Truskaweczką jest, zwłaszcza w aromacie. W smaku z sympatii dla doktorów powiemy, że też bywa ta truskawka, ale
Chyba, że już... Ale chyba, że żeśmy mamy smak już wypaczony, bo...
my mamy wypaczone wszystko, kurwa. Wypalone mózgi, chlorem, banią.
A mus to miałeś kiedyś?
Mózg? Ja mam miejsce na mózg. Mózg?
A?
Nie, nie.
A tam piłeczka taka tyk, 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 tyk.
No kurwa, wiesz jak się tłucze?
Mhm.
No, dramat kompletny. Dobra, spierdalamy.
No, wasze zdrowie.
Wasze zdrowie. <laughs> Haha. Kurwa.
I co, rzekuj?
Żałuj, trzeba zagryźć. Gdzie jest kurwa ten guzik? Nigdy go nie mogę znaleźć.
To nie.
Spierdolę tą kamerą.